Zapraszam na specjalne wydanie newsów. Może dziś nie politycznych, ale moim zdaniem bardziej potrzebnych. Dzień jak co dzień był zwykły. Może troszkę cieplej niż zwykle. Jechałem na zajęcia do szkoły podstawowej nr 2 w Józefowie imienia Romualda Traugutta. Zajęcia miałem tam rozpocząć o 13:50, gdzie niestety o godzinie 13:50 pani dyrektor zarządziła ewakuację z powodu pożaru dachu. Pod moją opieką w tamtym momencie był tylko jeden chłopiec, który od razu w momencie ewakuacji został odebrany przez mamę. Dzięki takiemu obrotowi spraw mogłem przejść do dokumentowania całego zajścia. A więc zapalił się jeden z najbardziej skrajnych paneli fotowoltaicznych, co wymusiło odcięcie prądu. I tu pierwsza sprawa. Przycisk chyba ewakuacyjny, który był ulokowany przy drzwiach wejściowych do szkoły, w momencie zbicia szybki i wciśnięcia go nie zadziałał. Nie wydał żadnego dźwięku. Prawdopodobnie był to przycisk alarmowy, bądź też przycisk służący do oddymiania. Aczkolwiek sądząc po reakcji ludzi obecnych wokół mnie, bo ja ten przycisk wciskałem, miał wydać z siebie jakiś komunikat dźwiękowy. Niestety nie wydał i ktoś za moimi plecami rzucił taką kwestię, że nie zadziała, bo nie ma prądu. I tutaj mi się coś nie stykało w tamtym od razu momencie. Bo jak to jest możliwe, że alarm, który ma zagwarantować bezpieczeństwo ludzi obecnych w danym budynku, w momencie sytuacji kryzysowej, jaką bez wątpienia był pożar, nie zadziałał? To on co, ma działać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przyjeżdża pan z inspektoratu budowlanego i wtedy wciska ten guzik, wymieniając przy okazji szybkę i wtedy działa? I wtedy tylko i wyłącznie ma działać? Czy ma też działać w momencie, kiedy jest faktycznie on potrzebny? No ale z racji tego, że ja nie jestem ekspertem od spraw budowlanych, tylko bardziej od takich spraw psychologicznych, to tutaj pominę tą kwestię. Ewakuacja przebiegła sprawnie i każde dziecko było bezpiecznie odstawione do drugiego budynku szkoły, bo ta szkoła ma dwa budynki, jeden mniejszy, który był nowszy, który właśnie się zapalił, i większy, starszy, do którego dzieci zostały zewakuowane podczas całej tej sytuacji. I tutaj chciałbym chylić czoła przed panią dyrektor Jolantą Czarnecką, która nie dość, że monitorowała początkową fazę gaszenia przez strażaków pożaru, to jeszcze szukała, sprawdzała, czy wszystkie dzieci wyszły ze szkoły. Osobiście to robiła. Biegała po całym już wtedy delikatnie niebezpiecznym budynku szkoły i szukała swoich uczniów. I tutaj też należą się słowa uznania dla jakby wszystkich pracowników tej placówki oświaty.
Bo chociaż sytuacja należała do tych bardziej stresujących, to oni w pierwszej kolejności troszczyli się właśnie o dobro uczniów. I gdy już nie było ucznia żadnego w szkole, po ponownym, szybkim obchodzie, dopiero oddalili się na bezpieczny dystans. A więc teraz się zastanówmy, jak do tego doszło. Zapewne teraz wszyscy będą się głowić, łącznie z inspektorem budowlanym i wszelkiego rodzaju śledczymi. Czy to było podpalenie, czy może niedopatrzenie w czasie instalacji paneli fotowoltaicznych, bo jak na załączonych zdjęciach będzie można dostrzec, pod dachem znajdowało się coś łudząco przypominającego watę ociepleniową. Ale ja ten wątek pozostawię bez komentarza, ponieważ, tak jak już to wspominałem przy sytuacji tego łącznika, nie jestem kompetentny do wyrażania opinii i mogę mieć swoje zdanie, którego nie chcę wam jakby tutaj przedstawić. Po prostu nie znam się w tym temacie i zostawię to bardziej kumatym osobom. Co do samego gaszenia, przyjechało około 8-9 wozów strażackich w pierwszej kolejności. Później przyjechała policja, która zablokowała wszystkie okalające tą szkołę ulice. Tak jak już wspominałem, ta szkoła miała dwa budynki, co naprawdę ułatwiło ewakuację uczniów. I tutaj teraz przejdę do mojego takiego podsumowania, bo widziałem na własne oczy panikę ludzi, pracowników, nauczycieli w stosunku do tej sytuacji. To jest fakt, nietypowa sytuacja, nie zawsze zdarza się pożar w szkole, ale do takich sytuacji powinny być jakieś procedury. Ja wiem, że są te procedury, że uczniowie nic nie zabierają, wychodzimy przez szkołę, zbieramy się, jest punkt zbiórki, liczenie uczniów i czekanie na straż. Ale warto o tym jednak pamiętać, żeby nie traktować takich testów jako coś z przymusu. Tylko że faktycznie taka sytuacja kiedykolwiek może się przytrafić i warto wiedzieć, co trzeba w takim momencie zrobić. I teraz taki drobny apel do burmistrza Józefowa, że wypadałoby przygotować jakąś nagrodę dla wszystkich pracowników, którzy byli w tamtym czasie w szkole, w tym mniejszym budynku. I ta nagroda powinna być wręczona na ręce pani dyrektor, którą widziałem i która nie przeszła obojętnie obok całej tej sytuacji. Aktywnie chciała szukać i liczyć te dzieci, które Były pod jej opieką w zasadzie. I dzięki niej, tak na dobrą sprawę, każda z pozostałych nauczycielek mogła się czuć spokojnie, że przykładowo, nie wiem, gdzie jest Franek, ale to spokojnie pani dyrektor wie. I faktycznie pani dyrektor wiedziała, gdzie jest Franek, gdzie jest Ziutek, gdzie jest Heniek. Dlatego uważam, że nagroda powinna być, to może być jakiś upominek, jakiś, nie wiem, bibelot, coś, żeby uhonorować to, że pani dyrektor w czasie takiej próby zachowała w miarę możliwości chłodną głowę i opanowanie do całej tej sytuacji. Kolejną kwestią, którą chciałbym też poruszyć, to jest już bardziej, już pomijając tą szkołę, to jest zwiększenie świadomości ludzi w sprawach sprawdzania instalacji fotowoltaicznych u siebie w domach. Bo taka sytuacja może się wydarzyć, czy to u mnie, czy u was, jeżeli macie takową instalację u siebie. Nie wiadomo kiedy coś, jakiś kabelek nie styknie, jakaś izolacja się popsuje i nastąpi zapłon. I wtedy co? Już kaplica. Trzeba zakładać kąpielówki i po strażakach wchodzić i odpompowywać wodę z salonu bądź z pokoju. Dlatego warto, wiem, że to jest mrzonka może, ale warto raz do roku przyprowadzić jakiegoś eksperta, który przetestuje naszą instalację i ewentualnie poleci, co tam w przyszłości trzeba będzie zrobić. Tak jak mamy w samochodzie przeglądy raz do roku, tak samo tutaj z fotowoltaiką powinny być takie obowiązkowe przeglądy, które będą wykonywane z należytą pieczołowitością. I teraz tak na koniec jeszcze zupełnie. Czy ten dzisiejszy pożar, który miał miejsce w Józefowie koło Otwocka, miał jakieś połączenie z seriami pożarów, które pustoszą nasz kraj w ostatnim czasie? Moim zdaniem to nie. Akurat ten nie. Ten jestem w stanie uwierzyć, że to był zbieg nieszczęśliwych okoliczności, ponieważ to widziałem. I widziałem to, w jakiej formie się to paliło. I jestem w stanie uwierzyć, że to po prostu wadliwa instalacja, zepsuty, zużyty wręcz, można powiedzieć, ten panel fotowoltaiczny, bądź zwykła jakaś iskra, która zrodziła się z przeciążenia tego panelu, ponieważ akurat tego dnia straszny żar lał się z nieba. Więc nie zdziwiłbym się, gdyby ten panel za dużo przyjął tej energii słonecznej i niestety nie wytrzymał. Na zakończenie, dzięki za obejrzenie tego odcinka, zostaw suba i dzwoneczek i zapraszam Cię na moje social media. Hej!